Żeby tradycji stało się zadość, dziękuję oczywiście Gazecie Ubezpieczeniowej za zaproszenie, ale wszystkim dziękuję wszystkim agentom, pośrednikom ubezpieczeniowym, którzy znaleźli czas, żeby się dzisiaj z nami spotkać, ponieważ prawda jest taka, że obydwie strony muszą uczyć się od siebie, czyli my próbujemy przekazać jakąś wiedzę, jakąś praktykę naszą własną, ale też naprawdę dużo tej praktyki i wiedzy czerpiemy od was, czyli od pośredników ubezpieczeniowych, którzy na co dzień tak naprawdę są na froncie i walczą z klientem. Ja fajnie, że się to tak ułożyło też, jeżeli chodzi o rozmówców, dlatego że mieliśmy O V B, czyli mieliśmy dużą strukturę, e, która pracuje w oparciu o sieć wyłączną e, przede wszystkim. Mieliśmy, mieliśmy Bezpieczny kropka p l, czyli, czyli, czyli typowego dystrybutora, który, który bardzo mocno swoją dystrybucję opiera na narzędziach technologicznych. Mieliśmy Unilink, największego dystrybutora, jeżeli chodzi o integratorów ubezpieczeniowych. No i mamy teraz Leadenhall. Leadenhall, który jest dziwnym tworem <laughs> na rynku, patrząc z punktu widzenia takiego podstawowego. Cover holder Lloydsa, albo inaczej, bardziej ta instytucja znana na świecie jako M G A, czyli, czyli instytucja, która naprawdę łączy kompetencje ubezpieczyciela i łączy kompetencje dystrybutora. A do tego, jak doda, a jak do tego jeszcze dodamy, że ze względu na swoją specyfikę i, i korzenie naszych akcjonariuszy, e, opieramy też się bardzo mocno na technologii, no to z tego powstaje już bardzo niesamowity miks. Ja najpierw zacznę od odpowiedzi na to pytanie, które zostało, które jest jakby tematem dzisiejszego spotkania, czyli jeśli nie wycieczka, to co? Jak skutecznie motywować agentów? Ja bym powiedział, że to pytanie jest aktualne cały czas i, i COVID nie ma na to kompletnie żadnego wpływu. I moja odpowiedź od dwudziestu ponad lat, jak pracuję w sprzedaży w ubezpieczeniach, jest zawsze jedna. Jeżeli chcesz motywować pośrednika, to znaj jego realne problemy i odpowiadaj na jego realne potrzeby. I oczywiście te potrzeby się zmieniają i te problemy się zmieniają i to jest, i to jest ta zmienna, która w tym wszystkim zachodzi, ale sama odpowiedź się nie zmienia. Cały czas muszę na te, na te problemy znać i cały czas muszę realnie na nie odpowiadać. Wiadomo jest, że na każdego, na każ-, w zależności od tego, kto jaki ma model dystrybucji, w zależności od tego, kto jaką ma specjalizację, trochę inaczej będziemy podchodzić do, do, do tego motywowania i trochę inaczej będziemy podchodzić też do, do, do samego modelu dystrybucji. Ja natomiast jako słowo takiego też jeszcze wstępu powiem, że jeżeli mówimy o tym, że trzeba znać realne potrzeby pośrednika, to musimy wiedzieć przede wszystkim, na jakim rynku działa, jaki je, u niego model dystrybucji funkcjonuje, jaki rodzaj klienta docelowego obsługuje, czy jest to czysta komunikacja, czy jest tam więcej majątku korporacyjnego, czy jest tam życiówka, czy to będzie grupa otwarta, czy polisy indywidualne. Musimy wiedzieć mniej więcej, jakimi narzędziami się posługuje, jakie zasoby posiada, czy posiada pracowników w biurze, czy nie. Znając dopiero profil pośrednika ubezpieczeniowego, możemy tak naprawdę wsłuchać się w jego problemy, wsłuchać się w jego potrzeby i na nie odpowiedzieć. Więc bardzo istotne w motywowaniu pośredników jest tak naprawdę różnorodność, czyli znalezienie taki, takiego punktu dostępowego do pośrednika i tak, i tak zrozumienie jego biznesu, żeby mu w tym pomóc. I dla przykładu chociażby podam, jak rozmawiam z pośrednikiem, który dopiero zaczyna pracę w, na rynku ubezpieczeniowym już lub jest na tym rynku od niedawna, to wiadomo, że jego, jego potrzeba przede wszystkim jest nastawiona na lejek sprzedażowy, czyli pozyskiwanie nowego biznesu. Dla niego najważniejsza jest ilość spotkań, pozyskiwanie nowych leadów, jak odby-, odbywanie jak najwięcej spotkań i, i jakby zawieranie jak najwięcej umów ubezpieczenia, bo on dopiero zaczyna, on jest dopiero na początku swojej ścieżki i dla niego to jest najważniejsze. Zupełnie inną potrzebę lub może trochę inaczej, inaczej wyglądająco będzie miał pośrednik, który już jest pośrednikiem dojrzałym, jest na rynku bardzo już znanym pośrednikiem i ma bardzo duży portfel wznowieniowy, dla, w związku z tym bardzo mocno, bardzo dużo czasu, bardzo dużo zasobów, bardzo wiele aktywności, które, które musi jakby podejmować, związane jest z obsługą portfela odnowieniowego, natomiast mniej ma już czasu na pozyskiwanie nowego biznesu. I teraz pytanie, czy on nie potrzebuje pozyskiwać nowego biznesu? Oczywiście, że potrzebuje, tylko że dla takiego dojrzałego pośrednika trochę inne narzędzia i trochę inne wsparcie będzie potrzebne od ubezpieczyciela niż dla, dla, dla takiego pośrednika, który dopiero tą, ten biznes w branży swojej zaczyna. I od tego zaczynając, ja bym powiedział, ja bym, przepraszam może, że zejdę do poziomu, na poziom fundamentów, fundamentów ubezpieczeniowych, ale wydaje mi się, że, że to jest istotne. Proszę pamiętać, że nieważne, czy mamy COVID, czy nie mamy COVID, jedno się nie zmienia. Na sukces sprzedażowy, a szczególnie w branży ubezpieczeniowej, składają się zawsze cztery obszary. Pierwszy obszar to jest produkt, czyli jaki produkt sprzedaje, jaka jest jego jakość, jaki ma zakres, jakie ma wyłączenia, jaką ma cenę. I to jest bardzo istotny element całej układanki. Druga, drugi element układanki to są narzędzia, czyli jakimi, jakie narzędzia dostarczamy naszym pośrednikom, jakimi narzędziami ja jako pośrednik się posługuję, żeby ten produkt sprzedawać. Następnie trzeci obszar, kompetencje, czyli, czyli jaką wiedzę posiadam, jakie umiejętności posiadam, czy ja te umiejętności doskonale. I to nie mówię tylko o umiejętnościach typowo związanych z wiedzą produktową, ale również oczywiście o umiejętnościach, kompetencjach miękkich, czy nawet jak korzystać z nowych technologii. I, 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 z, ty, i z tych trzech jakby komponentów, do tych trzech komponentów dochodzi dopiero czwarty obszar, który ja nazywam wiarą lub motywacją, czyli jeżeli mam dobry produkt, mam dobre narzędzia i mam wiedzę i kompetencje, które pomagają mi wykorzystywać i produkt, i narzędzia, i, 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 cał, i całokształt tej wiedzy, no to wtedy jestem zmotywowany, mam wiarę w to, że mogę dokonać cudów, mogę przenosić góry i z tego się bierze tak naprawdę sukces sprzedażowy. I, i, I moim zdaniem COVID jedyne, co zmienił w tych trzech, w tych czterech obszarach, które powiedziałem, to zmienił przede wszystkim komponent narzędzia. To znaczy, że do tej pory bardzo często byliśmy przyzwyczajeni do pewnego modelu dystrybucji, do posługiwania się pewnymi umiejętnościami i narzędziami, które przede wszystkim były ok, jeżeli chodzi o spotkania offline'owe, czyli to nieważne, czy ja szedłem do klienta, czy klient przychodzi do mnie, czy do mojego biura, czy ja jeździłem do niego, ale miałem cały czas relację osobistą i, i nagle COVID spowodował to, że, że, że ta relacja nie mogła się odbyć z punktów, z, po prostu z, z punktu widzenia medycznego, tak sanitarnego.
I to jest wtedy, i wtedy to, co najbardziej wszyscy chyba zauważyliśmy, się zmieniło przez ten czas covidowy, to nagle wszyscy ubezpieczyciele czy wszyscy gracze e, zaczęli przechodzić na zdalną obsługę klienta i okazywało się, że, że jeszcze rok temu, dwa lata temu mówiono, że nie, nie ma, nie ma możliwości spotkań online, jak można ubezpieczyć kogoś online, albo pewne, przygotowanie pewnych narzędzi jest zbyt czasochłonne, to nagle okazało się, że w ciągu <laughs> jednego miesiąca wszyscy byli w stanie się szybko przystosować do, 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 do nowego, do nowego jakby modelu, nazwijmy sobie, obsługi klienta. I moim zdaniem ten model pokowidowy, covidowy i pokowidowy zostanie z nami na długo, to znaczy my już nigdy nie wrócimy typowo tylko do offline'owej sprzedaży. Moim zdaniem model hybrydowy zostanie z nami już na wiele lat, jak, jak może powiedzieć, że już na zawsze, dlatego że nagle okazało się, dzięki, dzięki po marcu, po kwietniu, że jest możliwość, że jest możliwość jak najbardziej sprzedaży zdalnej, jest możliwość obsługi zdalnej, jest możliwość pozyskania nawet nowego leada i nowego klienta w sposób zdalny i nie przeszkadza wcale w tym to, że nie możemy się spotykać, że musimy nosić maseczki i, i, i był lockdown chociażby przez półtora miesiąca. I moim zdaniem, tu potwierdzę to, co powiedział Andrzej z bezpieczny kropka p l, że to, w jaki sposób będziemy odpowiadać na realne potrzeby pośrednika, to przede wszystkim, jako oczywiście jako ubezpieczyciele czy dystrybutorzy, to przez to, w jakie narzędzia stworzymy dla tego pośrednika. Ja tutaj mam na myśli, moi drodzy, cały ekosystem. Ja nie mówię tylko tutaj, że na przykład włożę, że dołączymy dzisiaj możliwość podpisywania elektronicznego wniosku, albo że dzisiaj zrobimy możliwość wideoczatu z klientem. Ja mówiąc o ekosystemie, to mówię o całym obszarze, całym, bym powiedział, takim rynku, na którym funkcjonuje pośrednik ubezpieczeniowy. Jeżeli ja myślę o motywowaniu naszych partnerów naszych i w ogóle o, o motywowaniu pośredników, to, mo, to moim zdaniem zadanie ubezpieczyciela czy dużego dystrybutora jest być w tym miejscu, gdzie spotyka się klient ze swoim pośrednikiem. I jeżeli jestem w tym miejscu i wiem, jakie potrzeby ma klient, jakie potrzeby ma pośrednik w tym miejscu, to jestem w stanie zareagować odpowiednio i wprowadzić odpowiednie rozwiązania, narzędzia, które będą wspoma- które będą wspomagały tą relację między klientem a pośredni- klientem docelowym, mówię tu o ubezpieczonym, a pośrednikiem, który go obsługuje. I dla mnie ten ekosystem, moi drodzy, jest, to jest słowo oczywiście takie klucz, ale na ten ekosystem składa się wszystko, czyli składa się możliwość bardzo szybkiego, łatwego obsłużenia, odnowienia polisy. Na ten system składa się możliwość pozyskiwania leadów ubezpieczeniowych, czyli wspieranie pośrednika w tym, żeby w tym zdalnym świecie mógł łatwiej pozyskiwać klientów, tak jakby nadal to było, się działo wszystko w offline. Mówię tutaj o pełnym onboardingu, czyli mówię o tym, że od momentu, kiedy pośrednik wchodzi do danej firmy, to cały proces onboardingu, czyli jego jakby wrzucenia nie tylko jakby w system, ale od szkoleń, egzaminów K N F, od nadawania uprawnień, przez wdrażanie go w kolejne produkty, przez e-learning, poprzez platformy, które jego wiedzę poszerzają, Jeżeli mówię o ekosystemie, to mówię oczywiście teraz o pełnym procesie sprzedaży, czy mówię o tym, że, mój, że ten pośrednik ma możliwość obsługi zarówno offline'owej, jak i online'owej, ale w pełnym wymiarze. I, i, i uważam, że to jest kluczowe, to znaczy ta, ta możliwość dania wyboru pośrednikowi, w jaki sposób chce pracować z klientem, jest chyba kluczowe, to znaczy będą pośrednicy, którzy będą chcieli nadal offline pracować bardziej, są pośrednicy, którzy chcą pracować bardziej zdalnie, bardziej online. Dlaczego jedni drudzy nie mają decydować o tym, w jaki sposób chcą to robić? A czasami jest też tak, że pośrednik, że klient będzie jakby motywował, czy będzie wymuszał to, w jaki sposób ten pośrednik ma się z nim kontaktować. I, i, i dla mnie kluczowe jest właśnie to, żeby dać tą możliwość wielokanałowego, wielokanałowego, wielokanałowej, przepraszam, obsługi tego klienta. I, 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 i to jest chyba moim zdaniem clue, clue, clue całego, całej sprawy, bo w momencie, kiedy stworzymy ekosystem, który pozwoli pośrednikowi ubezpieczeniowemu na to, że będzie mógł właśnie zdecydować o tym, w jaki sposób się kontaktuje z klientem, że będzie mógł obsłużyć zarówno w pełnym procesie ofertowym i sprzedażowym offline'owo, jak i online'owo, będzie miał cały czas wsparcie zarówno narzędziowe, kompetencyjne w, w swojej pracy i będziemy przede wszystkim jako ubezpieczyciele, ludzie, dystrybutorzy ułatwiali mu pracę, czyli upraszczali procedury, upraszczali procesy, zmniejszali underwriting, tak? Ja się zawsze śmieję, że Leadenhall był jako jeden, jako jeden z pierwszych graczy na rynku wprowadził D and O, jeżeli ci, którzy z nami pracują, to pamiętają, do możliwości zawarcia D and O w sposób online'owy, czyli wypełnienia formularza i wystawienia od razu polisy, co było nie do pomyślenia jeszcze, nie do pomyślenia jeszcze dziesięć lat temu. Czyli też upraszczając underwriting, czyli dzięki temu upraszczamy też proces sprzedaży i, i jest on łatwiejszy i prostszy dla, dla pośrednika. To te wszystkie komponenty, przepraszam, tak dużo tego mówię, ale właśnie o to wszystkie się składają ten ekosystem. I dla mnie znalezienie równowagi w tym właśnie stworzeniu tego ekosystemu, który odpowiada na te realne potrzeby pośrednika i realne potrzeby klienta, to jest najważniejsza rzecz, którą musi zrobić ubezpieczyciel i dystrybutor. Jeżeli to zrobi, to nie musi się martwić o motywację swoich partnerów, nie musi się martwić o motywację swoich pośredników, bo wie o tym, że dostarcza im wartość dodaną, wartość, która ułatwia im pracę, zaoszczędza im czas i, i przynosi efekty w postaci po prostu klientów i, i, i oczywiście zarobionych pieniędzy z każdej sprzedanej, sprzedanej polisy. I to jest, i to jest tak na takim poziomie, bym powiedział, operacyjnym, jak ja na to patrzę. Natomiast na poziomie, na, na metapoziomie, jak patrzę już z punktu widzenia zarządzania w ogóle motywacją pośrednika, jego zaangażowaniem, to moim zdaniem cholernie istotne jest w tym wszystkim, żeby budować pewne community, czy pewną społeczność wokół dystrybutora czy ubezpieczyciela, gdzie ta społeczność jest lojalna wobec niego, bo widzi właśnie tą wartość dodaną, wspiera go w jego działaniach, ale również korzysta jakby z, w pełni z tego, co ten dystrybutor i ubezpieczyciel dla tej, dla tej swojej sieci partnerskiej ma do zaoferowania.
I, i, i dla mnie, i dla mnie oczywiście to jest jeszcze za szybko, rynek polski jakby nie, nie tak szybko nie dojrzewa, nie ewoluuje, ale dla mnie takim docelowym, idealnym rozwiązaniem, które obserwuję na rynkach szczególnie zachodnich, jest tak zwane zaangażowanie społeczne pośredników, czyli angażowanie tych, tych partnerów nie tylko na poziomie operacyjno-sprzedażowym, ale również w różnego rodzaju działania C S R chociażby. Przykład piękny mieliśmy w okresie kowida właśnie, gdzie mnóstwo multiagencji, mnóstwo agencji, mnóstwo ubezpieczycieli, dużych integratorów angażowało się w kupowanie maseczek, płynów dezynfekujących, tak, wspieranie szpitali, wpłaty na różnego rodzaju cele związane dla, dla lekarzy i pielęgniarek, którzy pracowali w szpitalach jednoimiennych. To są tego typu działania, które budują, budują lojalność, zaangażowanie właśnie pośredników wokół, wokół firmy, ale kolejnym krokiem bardzo rewolucyjnym, jak, jak, jak na polskie warunki myślę, jest zaproszenie pośredników jako akcjonariatu, to znaczy stworzyć taki model spółki od strony formalno-prawnej, żeby móc, móc też najważniejszych partnerów lub wszystkich partnerów lub, lub, lub jakąś wybraną grupę dać możliwość im wejść do akcjonariatu spółki. Tak jak to jest na zachodzie, mówimy wtedy się mówi tak zwane, że zostajemy partnerami spółki, czyli, czyli dać możliwość nie tylko zarabiania w sposób czysto taki ubezpieczeniowy poprzez dystrybucję umów ubezpieczenia czy polis danego ubezpieczyciela czy, czy integratora, ale móc również korzystać z rozwoju tego dystrybutora czy tego ubezpieczyciela, z, z, ze wszystkich korzyści, które daje udział w spółce akcyjnej czy spółce z o o, w zależności od tego, o jakiej formie prawnej mówimy, ale to mówię, to jest raczej to jest, to jest taka śpiew przyszłości, ale on się fenomenalnie sprawdza w, na świe-, w świecie zachodnim. I takim idealnym przykładem chociażby jest Beanstalk program, który Starbucks prowadził kilka lat temu dla właśnie dla swoich franczyzobiorców i swoich części wybranych pracowników. Doskonałym przykładem tak, działania tego tak zwanego społecznego akcjonariatu jest na przykład chociażby wszystkie platformy crowdfundingowe, które w Polsce funkcjonują na dzień dzisiejszy. Beesfund, Polak Potrafi, Zrzutka się pomaga kropka p l, gdzie, gdzie, gdzie zarówno w sposób stricte społeczny, jak i tak zwanego crowdfundingu udziałowego, tak zwanego inwestycyjnego, zaprasza się po prostu tej community, czy tą społeczność skupioną wokół firmy do tego, żeby była jej częścią. Myślę, że to jest taki już na poziomie meta, na, na meta poziomie, to już jest taki cel, który, który trudno osiągnąć, ale jest już, ale który przynosi ogromne efekty, ale te efekty oczywiście muszą być pogodzone też tym, że właściciele spółki, czy akcjonariat spółki i zarząd tej spółki patrzy na taką współpracę bardzo długofalowo, a nie tylko przez pryzmat swojej kadencji czy, czy jakiegoś krótkiego okresu.